Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest wtorek, 24 czerwca. Dziś uroczystość Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela, święto pierwszej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest w nawiązaniu do ataku USA na Iran wielka teoria spiskowa na temat wszystkiego, z tym, że prawdziwa. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Niemcy. Jak informują niemieckie media, uczniowie jednego z liceów w mieście Essen w landzie Nadrenii Północnej Westfalii zaproponowali, by tradycyjny bal kończący szkołę średnią odbył się z podziałem na płeć. Pomysł został zasugerowany jednemu z nauczycieli przez grupę uczniów pochodzenia, jak napisały media, bliskowschodniego. Ich zdaniem wspólne świętowanie chłopców i dziewcząt nie spełnia wymogów prawa szariatu. Zdaniem dyrektora placówki uczniowie mieli posunąć się nawet do szantażu, a ich propozycję odebrał jako żądanie. Inny z nauczycieli wyraził natomiast zaskoczenie z powodu kolosalnej dezintegracji z niemieckim społeczeństwem ze strony islamskiej młodzieży. Nawet jeden z lokalnych polityków liberalnej partii FDP, pan Henning Höhne, potępił postawę muzułmańskich uczniów, twierdząc, że zagrożenie ze strony islamu jest od dawna codziennością w niemieckich szkołach. Belgia i Kościół. W połowie czerwca w centrum Brukseli doszło do profanacji kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Tym razem nie chodziło jednak o uszkodzenie katolickich figur czy zakłócenie mszy świętej, a wykorzystanie świątyni w celach społeczno-politycznych. Ksiądz Daniel Aliet, od dłuższego czasu zaangażowany we wsparcie Palestyńczyków prześladowanych przez panów na literkę Z z kropką, postanowił, by w kościele odbył się strajk głodowy. Protestujący domagają się wprawdzie realizacji słusznego celu, jakim jest zerwanie wszelkich stosunków pomiędzy Europą a państwem położonym w Palestynie na literkę I. Jednakże niedopuszczalne jest, by miejscem politycznej manifestacji stała się katolicka świątynia. Nie była to bowiem wspólna katolicka modlitwa, ale typowa manifestacja. W kościele ustawiono barek z napojami dla głodujących demonstrantów, a nawet umożliwiono, by islamiści mogli publicznie odprawiać swoje modły w kościele. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych lub jak dziś informacji o danym święcie, dawka.
Dziś obchodzimy uroczystość Narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Narodzenie świętego Jana wypada 3 dni po przesileniu letnim, czyli najdłuższym dniu w roku. Odtąd aż do Bożego Narodzenia dni będą się skracały. Odpowiada to Janowym słowom: potrzeba, aby on wzrastał, a ja się umniejszał. Święty Jan był starszy od Pana Jezusa właśnie o 6 miesięcy. Był ostatnim prorokiem Starego Testamentu, kuzynem Pana Jezusa i synem kapłana Zachariasza i Elżbiety, która była uznawana za niepłodną. O tym cudzie pisze święty Łukasz w swoim opisie zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w 6. miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Rolę Jana Chrzciciela, zwanego poprzednikiem pańskim, następująco opisuje święty Jan Ewangelista. Pojawił się człowiek posłany przez Boga. Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Jan Chrzciciel prowadził żywot pustelnika, żywił się szarańczą i ubierał wielbłądzią skórę. Udzielał chrztu z wody, symbolizującego pokutę. Chrzest Janowy był zapowiedzią sakramentu Chrztu Świętego udzielanego w imię Trójcy Świętej. Święty Jan Chrzciciel został ścięty około roku 32 za otwartą krytykę niemoralnego małżeństwa Heroda Antypasa. Hiszpania. Jak informują hiszpańskie media, w niegdyś tak bardzo katolickiej Hiszpanii doszło do dość kuriozalnej sytuacji. Przed kilkoma tygodniami w rejonie Walencji we wschodniej Hiszpanii jeden z lokalnych urzędników pracujący w Wydziale do Spraw Różnorodności, a zarazem radny w mieście Benaguasil, pan Stefane Soriano, postanowił zawrzeć małżeństwo ze samym sobą. Wydarzenie, a tak naprawdę brak jakiegokolwiek wydarzenia, zostało przez zainteresowanego ślubem ze samym sobą dokładnie zaplanowane, bo już 2 lata wcześniej dokonał on rezerwacji sali ślubnej, a w tej cudzysłowie uroczystości wzięło udział wielu polityków uznawanej za centroprawicową Partii Ludowej. Niedługo po zakończeniu wydarzenia pan Soriano ruszył dalej indoktrynować hiszpańskie społeczeństwo i wziął udział w lokalnej manifestacji środowisk LGBTQ i wszystkie inne literki. To była sprawka czwarta, a po niej reklama. Uwagi warta. Dziś, mój drogi słuchaczu, chcemy polecić Ci aż 3 książki, dobrze nadające się na przykład na prezent na zakończenie roku szkolnego, jako ubogacające lektury na wakacje. Książki możesz nabyć w księgarni internetowej Prawe Książki. Słoneczko pani Marii Burno-Arctowej to odpowiednia dla dzieci w wieku od 8 do 12 lat opowieść o osieroconej dziewczynce.
Marysieńka po śmierci mamy trafia pod opiekę jej przyjaciółki. Schorowana i niezaradna pani Dębska nie umie zadbać o dom i trójkę dzieci. W ten dość smutny świat Marysieńka, jak promień słonka, wnosi ciepło i światło. Jest dla wszystkich życzliwa i chętna do pomocy. W każdym człowieku dostrzega dobro. Jej postawa uczy małego czytelnika, jak odpowiadać uprzejmością, dobrocią i serdecznością na zło, przemoc i szyderstwa. Pomimo trudnych warunków dziewczynka pozostaje skromna, dzielna i szlachetna, przemieniając serca otaczających ją ludzi. Z kolei Uśmiech Lwowa Kornela Makuszyńskiego to wzruszająca historia podróży 14-letniego harcerza sieroty do przedwojennego Lwowa. Prowadzony przez tajemniczego opiekuna odkrywa on skarby tego miasta, a w końcu dociera do cmentarza Orląt Lwowskich. Pan Kornel Makuszyński ukazał w tej opowieści prawdziwy patriotyzm, który krzewił w Polsce często wbrew rządom panów w fartuszkach. Z kolei opowieść S.O.S. pani Zofii Kossak to kryminał zalecany dla czytelników, którzy mają co najmniej 12 lat. Jest to pierwsze wydanie tej książki od roku 1934. Akcja, podobnie jak w dniu dzisiejszym tej samej autorki, rozgrywa się w międzywojennej Polsce i podejmuje m.in. trudny ówczesny problem nędzy i sieroctwa dzieci. W książce ważne społecznie treści przeplatane są wątkiem detektywistyczno-kryminalnym, z ciekawymi odniesieniami m.in. do rozwoju i roli polskiego radia, którym pani Zofia Kossak była zafascynowana, a także ukazaniem bliskiego sercu pisarki harcerstwa. Linki do książek znajdziesz, mój drogi słuchaczu, na samej górze opisu tego odcinka. Z kodem sprawki od dziś przez cały tydzień otrzymasz dodatkowy rabat przy zamówieniu przynajmniej dwóch spośród trzech polecanych dzisiaj książek. Redakcja Sprawek Okiem Katolika bardzo poleca. Polska i Norwegia. Wiceminister w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów pan Marek Krawczyk z Polski 2050 zamieścił na portalu X wpis informujący o kolejnej dotacji norweskiego rządu dla polskich organizacji pozarządowych. Norwegia przeznaczyła na dofinansowanie 83 miliony euro w ramach tzw. funduszy norweskich. Jest to forma dotacji przeznaczanych rzekomo na zmniejszanie nierówności społecznych i ekonomicznych. Norwegia nie daje ich jednak z dobrego serca. W zamian za tego typu dotacje państwa takie jak Liechtenstein, Islandia czy właśnie Norwegia mogą uczestniczyć w rynku wewnętrznym Unii Europejskiej, nie będąc jej członkami. Jak się okazuje, jednym z beneficjentów norweskich dotacji będzie lewacka organizacja należąca do pana George'a Sorosza, czyli Fundacja imienia Stefana Batorego. Mecenas Jerzy Kwaśniewski z nieocenionego Instytutu Ordo Iuris skomentował te doniesienia w sposób następujący. Zgoda na kontynuowanie tego modelu, w którym należne nam fundusze norweskie są instrumentem politycznego wpływu zagranicy, jest zdradą.
Ponownie Polska. W dniach od 9 do 11 czerwca w największej bibliotece w Białymstoku, Książnicy Podlaskiej, zorganizowane zostało wydarzenie pod tytułem Lekcje bez tabu. Zorganizowała je lewacka fundacja Sexed.pl we współpracy z władzami województwa podlaskiego oraz Białegostoku. Pierwszego dnia miały miejsce spotkania organizatorów z nauczycielami, natomiast drugiego i trzeciego dnia w zajęciach uczestniczyły także dzieci. Choć oficjalnie warsztaty miały dotyczyć bezpieczeństwa cyfrowego młodych ludzi, to w czasie spotkania z nauczycielami przedstawiono szereg scenariuszy lekcji, które okazały się być deprawującym przykładem tzw. edukacji seksualnej. Zaprezentowane propozycje normalizowały oczywiście stosunki jednopłciowe, a także stosowanie antykoncepcji, w tym morderczej nazywanej wczesnoporonną, oraz na każdym kroku przedstawiano przyjemność jako najważniejszy element współżycia. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych, które pragną uzyskać większą znajomość nauki katolickiej. Kontynuacja rozdziału 9 o sakramentach. Co to są sakramentalia? Sakramentalia są to przedmioty albo czynności, których Kościół, niejako wzorując się na sakramentach, zwykł używać dla osiągnięcia swymi modlitwami głównie duchowych skutków. Do sakramentaliów należą na przykład egzorcyzmy, czyli zaklinania pobożne, poświęcenia i błogosławienia przedmiotów lub osób. Część druga. O sakramentach w szczególności. Artykuł 1. O sakramencie chrztu. Co to jest sakrament chrztu? Sakrament chrztu jest to sakrament ustanowiony od Jezusa Chrystusa przez obmywanie. Człowiek ochrzczony staje się członkiem mistycznego ciała Chrystusowego, którym jest Kościół. Otrzymuje odpuszczenie grzechu pierworodnego i wszystkich grzechów uczynkowych, jeżeli jakieś ma, z całą karą należną za nie, i staje się zdatnym do przyjmowania innych sakramentów. Co stanowi materię, a co formę chrztu? Materią dalszą chrztu jest woda naturalna, a bliższą materią jest obmycie ciała tą wodą. Formą zaś są słowa: ja cię chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jakież zatem znaczenie mają słowa Pisma Świętego, że apostołowie chrzcili w imię Chrystusa? Tam, gdzie czytamy w Piśmie Świętym, że apostołowie chrzcili w imię Chrystusa, słowa te oznaczają, że apostołowie nie udzielali tego chrztu, który był zaprowadzony przez świętego Jana, lecz tego, który ustanowił Jezus Chrystus, a udzielali go oczywiście z zachowaniem tej samej formy, którą przepisał tenże Zbawiciel i Pan nasz. Kto jest szafarzem chrztu?
Kapłan jest zwyczajnym szafarzem chrztu, ale udzielanie chrztu jest zastrzeżone proboszczowi albo innemu kapłanowi za pozwoleniem tegoż proboszcza lub miejscowego ordynariusza. Nadzwyczajnym szafarzem chrztu jest diakon za pozwoleniem udzielanym tylko z ważnej przyczyny przez miejscowego ordynariusza lub proboszcza. Kto może chrzcić w nagłej potrzebie? W nagłej potrzebie chrzcić może każdy człowiek bez zachowania obrzędów. Jeżeli jednak jest obecny kapłan, to należy mu dać pierwszeństwo przed diakonem, diakonowi przed subdiakonem, osobie duchownej przed świecką, mężczyźnie przed niewiastą, chyba że przez wzgląd na wstydliwość wypada, żeby chrztu udzieliła raczej kobieta aniżeli mężczyzna, albo też gdy kobieta lepiej zna formę i sposób chrztu. Jak ma się odbyć obmycie, żeby chrzest był ważny? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Stany Zjednoczone, Iran, państwo położone w Palestynie i cały świat. W nocy z soboty na niedzielę Stany Zjednoczone niestety zaatakowały Iran. Celem Amerykanów były 3 ośrodki nuklearne. Państwo położone w Palestynie na literkę I od pierwszego dnia swojego ataku na Iran mocno naciskało na Donalda Trumpa, by Stany Zjednoczone włączyły się do wojny. A w ostatnich dniach premier Netanyahu powiedział, że panowie na literkę Z z kropką nie chcą czekać 2 tygodni na decyzję Waszyngtonu w sprawie ewentualnego udziału USA w wojnie z Iranem i że konieczne są natychmiastowe działania. Z jakiegoś powodu panowie na literkę Z z kropką dopięli swego, a po upragnionych przez nich atakach Stanów na Iran Donald Trump wezwał do zawarcia pokoju słowami: Zakończyliśmy nasz bardzo udany atak na 3 obiekty nuklearne w Iranie, w tym Fordo, Natanz i Isfahan. Wszystkie nasze samoloty są teraz poza przestrzenią powietrzną Iranu. Pełen ładunek bomb został zrzucony na cel główny, Fordo. Gratulacje dla naszych wspaniałych amerykańskich wojowników. Nie ma innego wojska na świecie, które mogłoby to zrobić. Teraz jest czas na pokój. Iran poinformował, że każdy amerykański obywatel i amerykańskie siły wojskowe w regionie są teraz legalnymi celami. Minister spraw zagranicznych Iranu pan Abbas Arakci powiedział: atak USA na irańskie obiekty atomowe jest oburzający i będzie miał wieczne konsekwencje. Stany Zjednoczone, stały członek Rady Bezpieczeństwa ONZ, dopuściły się poważnego naruszenia Karty Narodów Zjednoczonych, prawa międzynarodowego i układu o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, atakując pokojowe instalacje nuklearne Iranu. Z kolei premier państwa położonego w Palestynie na literkę I, pan Benjamin Netanyahu, wygłosił orędzie, w którym powiedział: Ameryka zrobiła to, czego żaden inny kraj na ziemi nie mógł zrobić. Gratulacje, prezydencie Trump. Twoja śmiała decyzja o ataku na irańskie obiekty nuklearne niesamowitą potęgą Stanów Zjednoczonych zmieni historię. Po atakach USA Iran wystrzelił w kierunku państwa położonego w Palestynie w dwóch seriach co najmniej 27 rakiet, które uderzyły w Hajfę oraz środkową część kraju. Teraz przyszło nam czekać na reakcję Chin, Rosji oraz krajów Zatoki Perskiej. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Mój drogi słuchaczu, dawno już doszedłem do przekonania, że manipulacja światem, która odbywa się szczególnie od powstania mediów masowego przekazu, jest poważniejsza niż sięga prosta wyobraźnia. Ważną składową całej tej manipulacji jest takie uwarunkowanie mas ludzkich, by najbardziej absurdalną i naciąganą teorią spiskową wydawała im się prawda. Proste pytanie do ciebie. Czy oglądałeś na przykład takie filmy jak Top Gun Maverick, Homeland 24 czy Piąta Władza? To oczywiście są tylko nieliczne przykłady. Jeżeli oglądałeś którykolwiek z tych filmów, czy skupiałeś się na wartkiej akcji, czy też miałeś pełną świadomość, że oto scenarzyści z Hollywood odpowiedzialni za te właśnie filmy, wszyscy na literkę Z z kropką, bardziej niż dla pieniędzy, chociaż to oczywiście też, tworzą takie filmy, by zasiewać mentalne ziarna wojny z Iranem. A to, tak jak wyżej powiedziałem, tylko nieliczne przykłady z tysięcy filmów, które ukształtowały to, co myśli ogromna część ludzkości, na wszystkie tematy światopoglądowe, takie jak na przykład gender, feminizm, prawo do życia czy też prawo do zdrowia reprodukcyjnego, ekologizm, koncepty takie jak szczęście, miłość, można by wymieniać bez końca, ale najważniejsze z nich są religijność i postrzeganie Kościoła katolickiego przez masy ludzkie. Co myślisz lub czujesz, mój drogi słuchaczu, kiedy słyszysz takie słowa, że niemal wszystko to jest jedna wielka haggada, mająca na celu zwycięstwo określonych sił? Być może myślisz, że jest to jednak uproszczenie, że rzeczywistość jest bardziej złożona i że nie wolno generalizować. To, że nie wolno generalizować, jest również ideą wtłaczaną ludziom masowo. 2000 lat temu ktoś użył kalki współczesnej demokracji, czyli za pomocą manipulacji podburzył lud, by ten w amoku krzyczał podobnie jak dziś: uwolnij Barabasza. Nie mówię tego w przenośni, nie jest to też jakaś nieśmiała teza z mojej strony.
Od czasu powstania państw niby demokratycznych wszystko działa tak jak wtedy, gdy faryzeusze zmanipulowali lud. A gdy już byli bardzo blisko swojego celu, musieli zapłacić wtedy może w ich oczach niezbyt wygórowaną cenę i krzyknęli: krew jego na nas i na nasze dzieci. Potem powstała księga na literkę T, która naprawdę, i nie ma w tym żadnego uproszczenia, jest instrukcją obsługi wykorzystywania świata, niszczenia go i zniewalania przez tamtych właśnie panów. Idzie im to wszystko bardzo sprawnie, ponieważ po pierwsze są to plany rozłożone na stulecia, a po drugie siły te posuwają się do rzeczy dla mentalności chrześcijańskiej zupełnie nie do pomyślenia. Jedyną siłą, która zawsze stała im na drodze, był Kościół założony przez Chrystusa, którego krew przelali, ponieważ członkowie Kościoła nie poddają się ludzkiej tyranii. Prawdziwemu katolikowi nie można narzucić nowego ludzkiego prawa, jeżeli jest ono sprzeczne z prawem naturalnym, czyli Bożym. Nie mogąc zniszczyć Kościoła z zewnątrz, siły te postanowiły go zinfiltrować i skutecznie to zrobiły, wprowadzając pod dachy świątyń podmiankę katolicyzmu, jedynej religii danej człowiekowi przez Pana Boga. W miejsce katolicyzmu wprowadzili oni judeomodernizm, bardzo groźny dla dusz, ale już zupełnie niegroźny dla przeciwników Chrystusa. Na szczęście jednak Pan Jezus powiedział, że bramy piekielne nie przemogą Kościoła, czego dowodem, a zarazem spełnieniem tej obietnicy jest powrót na łono Kościoła tradycji katolickiej. Wcześniej bardzo powolny, mozolny i trudny. Dziś powoli się rozpędzający. Mój drogi słuchaczu, naprawdę na wszystkie problemy świata odpowiedź jest jedna: katolicyzm. Ten prawdziwy. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie, napisz co najmniej 7-wyrazowy komentarz, a jeżeli chcesz, wyślij linka do tego odcinka komuś znajomemu. Jeżeli natomiast chciałbyś wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo dziękuję i przypominam, że na trzecią niedzielę lipca zaplanowana jest kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich wspierających nas finansowo. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl. Do zobaczenia w dzisiejszym programie Sprawki Okiem Katolika wieczorem i do usłyszenia jutro rano. Zostań z Panem Bogiem.